Mam dzisiaj progres mojej kursantki Ewy. Tutaj możecie spojrzeć, tutaj wychodzi taka lekka buła. No i tort jest nierówno otynkowany. Bardzo ładna figurka swoją drogą. Po szkoleniu zaczęła się walka. Mamy tutaj bułę. Tort ma już swój pion, co możecie zobaczyć. Tynk nie jest taki zły, natomiast trzeba było popracować nad stabilnością kremów. Kolejny tort, tutaj już z warstwą Outline. Myślę, że jest całkiem poprawnie zrobiony. Tort z takim dripem. Nie wygląda za bardzo estetycznie, ale nie jest też taki zły. No i zobaczcie, jaki progres. Mamy tutaj idealny czarny tynk, przepiękny drip. Kolejny tort Ewy. Byłam z niej niesamowicie dumna. Zobaczcie. Super. I zobaczcie tutaj, jaki słodki mamy i tęczę, i unicorna, i piękny, równy torcik. Ewa tutaj popracowała nad stabilnymi kremami, ale nad figurkami i tynkiem. Zobaczcie, to jest jej najnowszy tort. Jestem z niej niesamowicie dumna. Jaram się. Idealny tynk, przepiękne balony. I zobaczcie, jaki słodki miś w balonie. To drugi najnowszy tort Ewy, który jest przesłodki. To dowód na to, że ćwiczenie i konsekwencja daje efekty, ale też wiedza, którą mamy. Dlatego warto się szkolić i podnosić swoje kompetencje. Zapraszam Cię na szkolenie.